Witam Państwa serdecznie na pierwszym spotkaniu z cyklu Senior Online w 2023 roku. Pragnę Państwa powitać w tym nowym roku, aczkolwiek mówić będziemy o tym starym, 2022. Postaramy się go podsumować i powiedzieć, co się w nim wydarzyło i czy dobrze wypadliśmy w tej statystyce dotyczącej bezpieczeństwa seniorów, czy może wcale nie tak dobrze? Zobaczymy, ale zanim zaczniemy to nasze spotkanie, to standard na początku, drodzy Państwo, w ramach przypomnienia, Senior Online jest to cykl spotkań w sieci, w internecie, na platformie YouTube z seniorami, gdzie publikujemy co miesiąc, w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca o godzinie 9 rano film, krótki film, krótki spot dotyczący właśnie bezpieczeństwa seniorów powiatu wałbrzyskiego. Co więcej, takie same nagrania tworzone są przez wszystkie inne jednostki na Dolnym Śląsku, czyli ponad 26 takich filmów miesiąc w miesiąc jest publikowanych i jeżeli tylko macie Państwo ochotę, każdy z nich możecie zobaczyć, każdy z nich możecie sobie obejrzeć. W tym momencie, w ogóle, a jeszcze jedna ważna rzecz, skąd się w ogóle wziął ten pomysł, drodzy Państwo? Pomysł Senior Online powstał w momencie, gdy wybuchła pandemia. Chcieliśmy docierać w dalszym ciągu do seniorów, a nie było to możliwe w cztery oczy z uwagi na obostrzenia covidowe. Wtedy powstał właśnie taki pomysł, by publikować takie nagrania online. Z uwagi na bardzo dobry odbiór tych filmów postanowiliśmy kontynuować ten projekt pomimo faktu, że te obostrzenia dawno zostały zniesione i już w tym momencie możemy się spotykać w cztery oczy. Zresztą co czynimy, o czym sobie powiemy w dalszym toku naszego dzisiejszego spotkania. No, teraz wracając do meritum naszego dzisiejszego spotkania, czyli do podsumowania 2022 roku. I drodzy Państwo, mam bardzo dobre informacje dla Was tak naprawdę. Teraz, gdyby cofnąć się do filmu noworocznego z stycznia 2022 roku, gdzie mówiłem, że ten trend jest spadający, ale mam nadzieję, że te filmy będą docierały do seniorów i uda nam się jeszcze bardziej zmniejszyć skalę tego zjawiska, to rok później, w styczniu 2023 roku, mogę powiedzieć, że cel osiągnęliśmy i tych zdarzeń jest dużo, dużo mniej. Jeśli mnie pamięć nie myli, za 2021 rok, w momencie gdy robiliśmy podsumowanie, wyszło nam 55 zdarzeń związanych z oszustwami na wnuczka, policjanta, pracownika bankowego czy inne instytucje, czy też może ludzi podszywających się pod te instytucje.
Już nie rozbijając tego na te, które faktycznie zostały dokonane, a gdzie były tylko usiłowania, to łącznie było tam około 55 zdarzeń, o ile mnie pamięć nie myli. W roku 2022 łącznie za wszystkie 12 miesięcy takich zdarzeń mieliśmy, uwaga, tylko 19. Dobrze, bo mamy w takim razie ponad 50% spadek w stosunku do zeszłego roku. Tych zdarzeń jest coraz mniej. Jest to pozytywna informacja, bardzo z niej się cieszę, co jednak nie zmienia faktu, że 19 takich zdarzeń miało miejsce w 2012 roku, a w niektórych z nich znikały naprawdę duże sumy pieniędzy. Dlatego w dalszym ciągu musimy być uważni, musimy uważać na siebie, być czujnymi, by takie pieniądze nam nie znikały, by nie dać się oszukać również w 2023 roku. Pomimo tego spadku, który niewątpliwie nas cieszy jako Komendę Miejską Policji w Wałbrzychu, ale w ogóle jako instytucję, no to należy jednak podkreślić, że to nie jest tak, że przestępcy w ogóle przestali działać, że nagle stali się porządnymi obywatelami i nikogo nie oszukują. Te przestępstwa przenoszą się do sfery wirtualnej, do internetu, do różnego rodzaju podejrzanych SMS-ów z linkami, gdzie te pieniądze później znikają z kont naszych mieszkańców. Coraz częściej otrzymuję od Was sygnały, że chcielibyście zgłębić ten temat, pomimo faktu, że już jeden odcinek był temu poświęcony. Postaram się, żeby takie kolejne pojawiły się u nas tutaj na kanale w ciągu 2023 roku. Także, drodzy Państwo, podsumowując cały rok 2022, 19 zdarzeń związanych z oszustami, którzy podszywali się pod różnego rodzaju instytucje celem wyłudzenia pieniędzy od seniorów. Co chodzi o grudzień, bo teraz tak się cofam do tych poprzednich spotkań z 2022 roku. Spotykaliśmy się na nich i omawialiśmy sobie każdy miesiąc, miesiąc po miesiącu, ile było takich zdarzeń w poszczególnych miesiącach, w jaki sposób działali przestępcy. Także w tym momencie wypadałoby też podsumować grudzień 2022 roku, bo jeszcze tego nie robiliśmy. Więc, drodzy Państwo, w grudniu 2022 roku, uwaga, uwaga, nie było żadnych prób takich oszustw, ani dokonania takich oszustw, także w grudniu jesteśmy na zero, co z kolei rzutuje na tą ostateczną statystykę, czyli tych 19 zdarzeń w 2022 roku, który, jak mówiłem, jest dla nas jak najbardziej pozytywny i z uśmiechem przyjmujemy tą statystykę, co, jak już podkreślałem, nie zmienia faktu, że dalej musimy być uważni, bo nawet w tak niewielkiej liczbie tych przestępstw zdarzały się przypadki, gdzie ludzie tracili cały swój majątek.
I oczywiście mówimy tutaj o seniorach. Idąc dalej, podsumowując ten rok, podkreśliłem już, że w 2022 roku w końcu mogliśmy zacząć się spotykać w cztery oczy. Ruszało to dość mozolnie, bo jeszcze na początku tego roku dalej obowiązywały różnego rodzaju obostrzenia. Dopiero później, w kwietniu, maju zaczęły się te spotkania gdzieś pojawiać i łącznie mogę już, jest koniec roku, więc jesteśmy na etapie różnego rodzaju podsumowań. Mam też swój magiczny zeszyt, w którym wszystko w liczbach sobie podsumowuję i mogę na podstawie tego zeszytu Państwu powiedzieć, że w cztery oczy z seniorami my jako Zespół Prewencji Kryminalnej Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu spotkaliśmy się 8 razy i w trakcie tych 8 spotkań widzieliśmy się z ponad 250 seniorami. I mówię tutaj tylko za nasz zespół, czyli mnie i kolegę Pawła, który pojawił się na zeszłorocznym spotkaniu Senior Online. Nie mówię tutaj o funkcjonariuszach poszczególnych komisariatów, którzy, jak doskonale wiemy, również czy to dzielnicowi, czy funkcjonariusze prewencji spotykają się z seniorami, również tłumaczą im różnego rodzaju zagrożenia. Tą łączną statystykę będę prawdopodobnie miał już w styczniu, także mam nadzieję, że uda nam się to wszystko wtedy podsumować. Może z ciekawości taką liczbę Państwu wtedy przedstawię, jeśli tylko macie chęć ją zobaczyć. Druga sprawa, możemy sobie także podsumować nasze spotkania online, czyli te właśnie, w jakich teraz uczestniczycie, spotkania z cyklu Senior Online. Takich nagrań w 2022 roku było łącznie 10. Dwie odpadły z uwagi na przerwę wakacyjną, kiedy to staraliśmy się spotykać z Wami w cztery oczy. I w tych wszystkich nagraniach, albo inaczej, te wszystkie nagrania zostały wyświetlone ponad 700 razy. Także te informacje niewątpliwie do Państwa docierają i dzięki temu udało nam się sprowadzić tą statystykę o ponad 50% w dół w stosunku do 2021 roku. Uf, dużo liczb. Co prawda dużo spotykaliśmy się też z młodzieżą w 2022 roku. To te spotkania z seniorami są również dla nas bardzo ważne i również bardzo cenne. Trochę takich spotkań było między innymi w grudniu i dlatego tutaj chciałbym Państwa oddelegować niejako do naszej strony internetowej. Pozwolę sobie przeklikać się tutaj na komputerze, by Państwu również to pokazać. I jak wejdziemy sobie na naszą stronę internetową Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu, łatwo do odnalezienia, u góry w oknie wyszukiwania wpisujemy walbrzych.policja.gov.pl. Wylądujemy na naszej stronie Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu, gdzie już na samym starcie, w największym oknie znajdziemy Plakat czy billboard dotyczący spotkań Senior Online. Także Państwo wiecie, że w każdy poniedziałek, pierwszy poniedziałek miesiąca o godzinie 9 rano się spotykamy, ale gdyby cokolwiek się wydarzyło, gdyby wypadało jakieś święto w ten dzień, czy z jakiegoś innego powodu nie nagrywalibyśmy w pierwszy poniedziałek, to te informacje na pewno zawsze znajdą się tutaj. Będziecie Państwo mieli tam link, żeby odtworzyć to spotkanie, ale też wszystkie informacje dotyczące tego spotkania, kiedy i o której godzinie ono się odbędzie, czy zostanie opublikowane. Poza tym na naszej stronie odnajdziecie wiele innych informacji, też właśnie dotyczących bezpieczeństwa seniorów, czyli zjeżdżając w dół, znajdziecie wszystkie aktualności. Wśród tych aktualności, gdyby zacząć szukać, odnajdziecie różnego rodzaju artykuły, takie jak na przykład świąteczne paczki dla seniorów od wałbrzyskich policjantów i uczniów klas mundurowych. Mówimy tutaj o uczniach czwartego liceum ogólnokształcącego, którzy odwiedzili razem z funkcjonariuszami Dom Seniora Rusinowa. No i w tym właśnie obiekcie przeprowadzili krótką prelekcję dla seniorów. Rozdawane były paczki, młodzież zaprezentowała nawet elementy musztry policyjnej. Można tutaj przejrzeć zdjęcia, jak te spotkania wyglądały. Dużo takich cennych informacji możecie Państwo tam odnaleźć. To wszystko, o czym teraz będę mówił, miało miejsce w grudniu, to w połowie grudnia. 1 grudnia z kolei w Wyższej Szkole imienia Angelusa Silesiusa również spotkaliśmy się z seniorami, którzy uczęszczają na Uniwersytet Trzeciego Wieku w Wyższej Szkole imienia Angelusa Silesiusa w Wałbrzychu. Bardzo serdecznie tą grupę seniorów pozdrawiam. Wielokrotnie mieliśmy przyjemność współpracować ze sobą, doskonale się znamy i wiem, że Państwo dużo ciekawych informacji posiadacie. Również niektórzy z Was byli świadkami różnego rodzaju przestępstw, prób oszustwa na wnuczka i na policjanta. Ta debata, która odbyła się 1 grudnia, to była niesamowicie ciekawa debata, gdyż nie tylko policjanci, nie tylko my w niej uczestniczyliśmy, ale byli również przedstawiciele Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, czyli ZUS-u, byli przedstawiciele Banku Polskiego, PKO BP, byli przedstawiciele Poczty Polskiej, funkcjonariusze ruchu drogowego, prewencji, w tym między innymi ja. Także, drodzy Państwo, bardzo fajne spotkanie. Cieszę się, że niektórzy z Was mieli przyjemność w nim uczestniczyć. Ci, co nie mieli, nic straconego, takie spotkania również będą się odbywały w 2023 roku, o czym zresztą będziemy na pewno informować na naszym kanale i na naszej stronie internetowej. Dlatego po raz kolejny do jej przeglądania Państwa serdecznie zapraszam. 23 grudnia z kolei pojawiliśmy się również z uczniami czwartego Liceum Ogólnokształcącego z klas mundurowych w jednym z supermarketów wałbrzyskich, gdzie to właśnie seniorom rozdawaliśmy ulotki, rozdawaliśmy informatory, apele komendanta miejskiego policji w Wałbrzychu.
Żeby ci w tym okresie przedświątecznym również byli czujni, żeby nikt nie wykorzystał tej naszej naturalnej takiej chęci czy nawet potrzeby niesienia pomocy innym w okresie świątecznym. Także o tym wszystkim można poczytać właśnie na naszej stronie internetowej. Wiele takich różnych działań podejmowaliśmy już w samym grudniu, a nie mówiąc o pozostałej części roku. Seniorzy mogli otrzymywać od nas takie oto właśnie ulotki. Nie daj się oszukać, z czterema zasadami, podstawowymi zasadami, oczywiście ich jest dużo więcej, ale takimi podstawowymi zasadami, które pozwolą nam uchronić się przed oszustami. Do tego był załączany duży dwustronnicowy apel komendanta miejskiego, w którym już tych zasad było dużo więcej. Czego nie robić, a co robić, żeby właśnie nie dać się oszukać, albo żeby nie zostały skradzione nasze pieniądze z naszego domu. Dodatkowo wszyscy seniorzy otrzymywali od nas w ramach prezentu odblaski, które pozwolą, co może nie związane z oszustwami, ale pozwolą nam jednak zachować to bezpieczeństwo na drodze, gdy poruszamy się po zmroku, a jesteśmy w okresie zimowym, bardzo szybko robi się ciemno. Seniorzy niestety mają tą przypadłość, że często ubierają się na ciemno w kurtki czarne, szare, brązowe, które ciężko zobaczyć z perspektywy kierowcy, szczególnie po zmroku, dlatego takie odblaski potrafią uratować życie. W przypadku niektórych spotkań były rozdawane także zabezpieczenia na kartę kredytową, czyli specjalny plastikowy pojemnik, w który do środka wkładamy kartę kredytową i jest ona zabezpieczona przed niezamierzonym czy nieuprawnionym zeskanowaniem naszej karty. Teraz wszystkie karty są wyposażone w bezdotykową możliwość płatności, ale czasami zdarza się, że przestępcy również ten fakt wykorzystują i z takimi czytnikami po cichu chodzą, przykładają je do naszych torebek, portfeli i sczytują nasze karty kredytowe, pozbawiając nas naszych pieniążków. Dlatego warto mieć taką kartę kredytową zabezpieczoną takim odpowiednim pojemnikiem. No, różne firmy go produkują. One potrafią być w takiej właśnie sztywnej obudowie, w miękkiej obudowie. Jakiegokolwiek Państwo byście nie mieli, warto taki mieć. Na nich zawsze jest specyficzny symbol, który może być z perspektywy kamery niewidoczny, gdyż on jest tylko wytłoczony na tym białym plastiku. RFID z takim typowym znaczkiem zasięgu internetowego. Te cztery literki RFID są dla nas symbolem, że ten dany pojemniczek, czy dany portfel, dana torebka posiadają takie zabezpieczenie przed zeskanowaniem naszej karty kredytowej. Takie rzeczy warto się wyposażyć. Za te wszystkie działania, które z Państwem podejmujemy i podejmowaliśmy w 2022 roku, Państwo odwdzięczyliście nam się wielokrotnie różnego rodzaju podziękowaniami, za które z kolei to my chcemy Wam podziękować. Te widoczne to tylko niektóre z nich. Dom seniora w Rusinowej, który skierował do nas kartkę z życzeniami świątecznymi, za co serdecznie Państwu po raz kolejny dziękujemy. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i różnego rodzaju instytucje, takie jak właśnie ZUS czy inne domy seniorów, z którymi współpracowaliśmy. Bardzo Wam dziękujemy za tą współpracę, dziękujemy, że doceniacie naszą pracę i liczymy na dalszą współpracę w przyszłym roku, czyli w 2023. Myślę, że to podsumowanie w dużej mierze wyczerpuje sam temat oszustw na wnuczka, na policjanta czy na innych pracowników, na przykład bankowych. Uważajcie na siebie w 2023 roku i na kanwie tego właśnie chciałbym jeszcze zahaczyć na zakończenie o jeszcze jeden temat, mianowicie mamy sezon zimowy, temperatury potrafią spadać, czasami nawet gwałtownie poniżej zera. Moja prośba, drodzy Państwo, zwróćcie uwagę na osoby bezdomne, na osoby samotne, osoby, które być może nie mają dostępu do ogrzewania, by te nie wychłodziły się za szybko, by nie daj Boże nie zamarzły. Jeżeli posiadacie informacje na temat takich osób, informujcie policję, informujcie Straż Miejską w Wałbrzychu. Będziemy podejmować odpowiednie czynności. Jeżeli będzie trzeba, zaangażowany zostanie w to Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Chodzi o to, żeby ta pomoc nie dotarła do tych osób zbyt późno, by, tak jak wspomniałem, nie daj Boże nie zamarzły. Jeżeli będzie trzeba, możemy przewieźć takie osoby na ogrzewanie. Oczywiście, jeżeli tylko takiej pomocy z naszej strony będą chciały, jeżeli takiej pomocy z naszej strony będą oczekiwały, to taka pomoc jest przez funkcjonariuszy policji niesiona. Także jeszcze raz, jeżeli Państwo posiadacie takie informacje, dawajcie znać Komendzie Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Możecie to zrobić przez numer alarmowy 112 albo na przykład przez krajową mapę zagrożeń bezpieczeństwa, którą znajdziecie w internecie. Co chodzi o samą krajową mapę zagrożeń, jest osobny odcinek na naszym kanale, do którego Państwa serdecznie zapraszam, żeby sobie go włączyć, zobaczyć, jak ta mapa wygląda, jak ona funkcjonuje, co można na niej zgłaszać i w jaki sposób, a następnie zachęcam do korzystania z niej. Kończąc, drodzy Państwo, życzę Wam, żeby ten rok 2023 był jeszcze lepszy od tego roku 2022.
I będziemy się spotykać w dalszym ciągu w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca, by porozmawiać sobie o Waszym bezpieczeństwie. Dziękuję Wam pięknie za udany rok 2022, że udało nam się poprawić tą statystykę i tak jak powiedziałem, liczę, że uda nam się to w kolejnym roku. Do zobaczenia, do usłyszenia, do widzenia.